Ustawić minimalny skok urządzenia, obracając przy użyciu dostarczonego na wyposażeniu klucza, złączkę regulacji skoków w kierunku wskazywanym przez symbol minus, upewnić się, że ruch wykonywany przez trzpień jest minimalny. Obrócić przy użyciu dostarczonego na wyposażeniu klucza, złączkę regulacji skoków w kierunku wskazywanym przez symbol, sprawdzić czy zwiększył się skok trzpienia. Nakręcić nitonakrętkę na trzpień, upewniając się, że kołnierz nitokrętki styka się z głowicą oraz że trzpień wystaje na około 2 mm. Wykonać pierwszy cykl roboczy, sprawdzając, czy odkształcenie jest niewystarczające. Należy zwiększyć skok, nakręcić nitonakrętkę na trzpień, przywracając jej prawidłowe położenie. Konieczne jest dalsze, lekkie zwiększenie odkształcenia. Odkształcenie optymalne.